Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj projekt denko. Moje zużywanie kosmetyków nadal przebiega, nadal jest w toku i powiem Wam, że nie wiem, jak to robię, ale w całkiem szybkim tempie zapełniłam kolejną torbę pustych opakowań. Co ciekawe, mamy tu sporo kolorówki, więc tym bardziej się cieszę, bo zawsze zużywając takie rzeczy przynajmniej nie mam wyrzutów sumienia, że kupuję nowe i tego jest coraz więcej i ta kolekcja narasta, a nic się nie zużywa. Tym razem jest inaczej, całkiem sporo rzeczy zużyłam. I zacznę od góry, tak jak tutaj wszystko mam po kolei. Pierwsza rzecz to jest Baby Silky Foot, to są te skarpetki peelingujące. Na ich temat na moim kanale pojawił się oddzielny filmik, test w zasadzie na żywo, gdzie pokazuję Wam dokładnie, jak takie skarpetki działają. Jeśli nie jesteście wrażliwe, to odsyłam Was do tego filmiku, link dam Wam na dole. Generalnie o co tu chodzi? Zakładamy skarpetki na stopy, wlewamy takie saszetki, zawartość saszetek, które są w zestawie, człapciamy sobie w tym przez półtorej godziny po domu, a następnie po tygodniu obserwujemy stopniowe złuszczanie się naszej skóry i to takie naprawdę porządne złuszczanie. Skóra schodzi nam dosłownie płatami ze stóp, także fajnie odświeżają się te stopy, rewelacyjna sprawa. Ja przeprowadzam takie zabiegi już od bardzo dawna, przynajmniej od 2 lat. I jestem bardzo zadowolona. To jest koreańska firma Holika Holika. Wiem, że na polskim rynku pojawiły się również polskie wersje takich skarpetek peelingujących. Jeszcze nie testowałam, ale chętnie to zrobię i mogę Wam porównać nawet, czy teraz jestem w posiadaniu takiej maseczki peelingującej Pure Derm. Także może przetestuję, czy tamte też są równie dobre. Natomiast te mogę polecić, bo przetestowałam już kilka takich opakowań. Kolejna rzecz to chusteczki, mokre chusteczki do demakijażu z Inglota Milk and Tonic. Ja nie używam chusteczek do demakijażu twarzy, bo mój demakijaż jest dość złożonym procesem i tutaj chusteczki by mi nie wystarczyły. Natomiast one sobie tak leżały w mojej toaletce i za każdym razem, kiedy gdzieś tam robiłam słocze na ręce, często zdarza mi się też eyeliner tak o rękę ocierać z pędzelka, żeby mieć jak najbardziej spiczasty pędzelek. No, różne rzeczy, wiadomo, brudzimy się przy tym malowaniu, także używałam tych chusteczek, żeby właśnie się umyć z tego. I jak najbardziej super zmywają. Jeżeli używacie do demakijażu, to myślę, że też mogę polecić, bo parę razy zdarzało mi się przetrzeć tym twarz. Żadnego podrażnienia nie zauważyłam. Myślę, że są całkiem spoko, chociaż pamiętam, że były dosyć drogie.
Kolejna rzecz to Isana. Isana to jest zmywacz do paznokci z olejkiem pielęgnacyjnym. Nie zawiera acetonu. Bardzo fajny zmywacz, kupicie go w Rossmannie, jest bardzo tani, to jest około 3 zł. Są jeszcze większe butelki i wydaje mi się, że opłaca się zainwestować w tą największą i mieć ją na wieki. Ona też jest w okolicach 6 zł, także nieduży wydatek. Fajnie zmywa lakier, nie mam do niego żadnych zastrzeżeń. Nie wysusza paznokci, jest naprawdę fajny, także Isana polecam, to jest taki mój stały bywalec w kosmetyczce. Dalej mamy najcięższy tu produkt i to jest świeca. Świeca, którą przed 2 laty kupiłam w TK Maxie. Jest to marka For Everybody i jeżeli kiedykolwiek natraficie na takie świece jeszcze w TK Maxie czy gdziekolwiek indziej, to koniecznie powąchajcie, bo one mają tak realistyczne zapachy. Mój akurat jest Chocolate Chip Cookie i faktycznie ona pachnie jak takie kruche ciasteczka. Zostało tu naprawdę niewiele, ale już ją wyrzucę, bo niestety popełniłam taki błąd, że chcąc zagasić świeczkę, po prostu przykrywałam ją. I ten ogień się tam dusił w środku. Niestety ta resztka wosku już tak prześmierdła tym dymem i już tak ładnie nie pachnie ta świeca. Natomiast pamiętam, że wtedy były też różne wersje zapachowe, były jakieś tam ciasto z jagodami, jakieś inne wersje i naprawdę te zapachy były przepiękne, także polecam. I taki słój po prostu na wieki z nami zostaje, także naprawdę polecam For Everybody. Co my tu jeszcze mamy? Mamy tu Carex, czyli mydełko, które używam na co dzień do mycia rąk. To jest akurat ta wersja dla dzieci, różowa i pachnie jak chupa chups, taki truskawkowy, tak mi się kojarzy ten zapach. Może nie jest zbyt wydajny, szybko się zużywa, to jest taka żelowa formuła. Teraz mam drugą wersję, tą niebieską, do niej chyba najczęściej wracam i powiem Wam, że używam tego mydła, bo jakoś tak uspokaja mnie ta świadomość, że to jest mydło antybakteryjne, że poza tym myciem rąk jeszcze dodatkowo sobie je, powiedzmy, odkażam, dlatego kupuję Carex. One teraz trochę staniały, mam wrażenie, kiedyś były o wiele droższe. Często w Super-Pharmie pojawia się promocja na takie uzupełnienia do tych mydeł w formie worków. Tam jest, jak tu jest 300 ml, to tam jest chyba 500, więc prawie na dwa takie uzupełnienia nam wystarczy. I to chyba w promocji 4 zł kosztuje, także warto się rozejrzeć za uzupełnieniami. Bardzo polecam, pięknie pachną, odkażają ręce, umyją tak jak trzeba. Nic dodać, nic ująć.
Powoli dobijamy do tej części makijażowej, więc może, żeby nie było nudno, pokażę Wam. Estée Lauder Double Wear, mój stały ulubieniec, trzecia butelka, zużyty niestety i to był mój odcień taki na okres przejściowy między latem a zimą. To jest 2C1 Pure Beige. Rewelacyjny produkt, jeżeli tylko lubicie, bo on też ma swoich wrogów, ale raczej więcej ma fanów niż wrogów. Jeżeli potrzebujecie mocnego krycia, matu, ale takiego szlachetnego matu, jeżeli potrzebujecie długotrwałego przede wszystkim makijażu, który Was nie zawiedzie, również dla cery bardzo tłustej, trądzikowej, to Estée Lauder Double Wear jak najbardziej polecam. On nie jest tani, on kosztuje około 180 zł, o ile się nie mylę. Warto go dorwać na promocji, na przykład w Sephorze. Natomiast no, też jest to produkt bardzo długotrwały, niewiele go trzeba, żeby całą twarz pokryć i naprawdę daje ładny efekt. Jedyny minus, jaki w nim dostrzegam, to brak pompki, niestety jeszcze na to nie wpadli. A ta pompka byłaby tutaj na pewno przydatna, bo byłoby to wszystko bardziej poręczne, higieniczne i praktyczne. Ale poza tym jestem im stale wierna i naprawdę Estée Lauder Double Wear to jest super podkład. Mam tutaj szampon, który niestety się u mnie bardzo nie sprawdził. Kupiłam go chyba w Carrefourze na hali, nazywa się Nectar of Nature. Powinien być naturalny, łagodny i tak dalej, i tak dalej. Niestety tak przesuszył moją skórę głowy, że dosłownie miałam łupież. Ta skóra mi się łuszczyła z głowy, swędziała mnie. Po chyba dwóch użyciach była taka reakcja skóry, więc no, jeżeli chodzi o naturalne szampony, to raczej oczekiwałabym czegoś innego. Także zużyłam go do prania pędzli i w tej roli się sprawdził świetnie, bo on się bardzo mocno pienił, naprawdę te pędzle się tak pieniły, że wiedziałam, że tam się wszystko doskonale z pomiędzy tych włosków domyje. Natomiast do głowy bym raczej nie polecała. Jest bardzo tani, on naprawdę kosztował chyba 3 zł czy coś koło tego, więc fajna cena, ale jakość kiepska. Polecam do pędzli. Następnie mam szampon, który już znacie i chyba pojawia się w każdym denku, bo to tak szybko się zużywają, mają tylko 200 ml. I to jest Alterra, akurat ten jest Glance Shampoo i to jest ten morelowy, czyli nadający włosom połysk, morela, bio i pszenica. Wiele razy o nich mówiłam, chyba już nie muszę nic dodawać, są różne wersje. Lubię też ten z kofeiną i lubię też ten z migdałem bodajże. Ten też jest bardzo fajny, pięknie pachnie, ładnie się pieni, nie podrażnia skóry głowy, jest dosyć wydajny, ale no przez małą objętość niestety szybko się zużywa. Ale to też plus, jeżeli na przykład zabieracie go na wyjazd, jest malutki, jest fajny i na przecenach kosztuje 5 zł, więc warto poczekać na przecenę i kupić sobie na przykład więcej.
Następnie maska, którą chyba dostałam w Glossy Boxie. Jest to Skin 79 Unpurifying. Normalnie nie zostawiam takich rzeczy do denka, jakichś takich saszetek, próbek, maseczek i tak dalej. Natomiast ta maska tak mnie urzekła, że stwierdziłam, że muszę Wam o niej powiedzieć. Jest to maska dedykowana skórze problematycznej, trądzikowej, rozjaśniająca. Ona jest w formie oczywiście takiego płatu, który kładziemy na twarz i czekamy. Tutaj producent zalecił 15 do 20 minut. Ja pamiętam, że ja w tej masce zasnęłam. Po prostu położyłam sobie ją wieczorem na twarz z zamiarem tak poleżenia i odłożenia jej później przed snem. I zasnęłam. I nie mam pojęcia, kiedy ona spadła z mojej twarzy, bo rano ją gdzieś tam obok na poduszce znalazłam. Ale skóra była nieziemsko gładka rano, faktycznie taka rozjaśniona, taka odżywiona, napięta, naprawdę byłam zachwycona. One chyba około 10 zł kosztują, są dostępne w sklepach internetowych Skin 79 i to jest I'm Purifying. Wiem, że są jeszcze różne inne wersje dla różnych typów cery, dla różnych typów problemów z cerą. Jak najbardziej polecam, naprawdę była świetna i pięknie pachniała. No i została nam sama kolorówka. Niestety MAC Mineralize Skin Finish, ja miałam w odcieniu medium, dobił dna, została taka smutna krateczka tutaj. Był to produkt, który był świetny, pięknie matowił skórę, dodatkowo mi się wydaje, że on nawet jako podkład tak położony tylko na nawilżoną skórę mógłby świetnie działać. Natomiast był tak niewydajny, <laughs> że po prostu byłam wstrząśnięta tym, jak szybko ten produkt zużywam i no szkoda mi było, bo nie był tani. Kosztował około 130 zł, a naprawdę tempo, w jakim go zużywałam, było ogromne. Niemniej polecam, bo jest to świetny produkt, naprawdę wysokopółkowy, dobrej jakości. No ale cóż, chyba do niego nie wrócę, bo powiem Wam, że jest tyle odpowiedników dobrze matujących, fajnych, takich mineralnych pudrów, że nie wiem, czy jest sens przepłacania aż tylu pieniędzy. Jeżeli się zastanawiacie, to na pewno mogę z czystym sumieniem Wam polecić, bo jest to rewelacyjny produkt. Co my tu dalej mamy? Mam L'Oreal Brow Artist Plumper i mój był w tym kolorze Medium Dark. Jak wiecie, jeśli mnie oglądacie stale, jest to mój ulubieniec, jeśli chodzi o tusze do brwi. Wygląda w ten sposób. Malutka szczoteczka, bardzo poręczna, dużo produktu w środku. Ja zużywałam to około pół roku.
I codziennie go używałam naprawdę. On łączy w sobie zarówno żel do układania brwi, jak i kolor, czyli tam uzupełnia nam braki w kolorze, czy też jakieś tam drobne, jeżeli mamy przerzedzenia w brwiach, to on fajnie tak zatuszuje przez ten kolor i ma w sobie również mikrowłókienka, które nam zagęszczają, tak jak rzęsy nam się wydłużają dzięki tuszowi do rzęs, tak to lekko wydłużało i zagęszczało nasze brwi. Bardzo fajny produkt, również go bardzo polecam, już mam kolejny, także raczej się nie rozstaniemy. Tak samo długo, albo nawet i dłużej używałam tej bazy Eveline, Eveline Advanced Volumiere. To jest baza pod tusz do rzęs. Wygląda zupełnie jak tusz do rzęs, z tym, że ma kolor biały. Nakładamy go pod tusz. Tutaj niby producent zapewnia, że tu jest jakiś kompleks, który ma odżywiać nasze rzęsy, sprawiać, że będą dłuższe, silniejsze i tak dalej. W to bym specjalnie nie wierzyła, natomiast on się świetnie sprawdzał jako baza, bo wydłużał te rzęsy, wiadomo, to już była jedna warstwa jak gdyby i nakładając na nią tusz, automatycznie miałyśmy dłuższe, gęstsze, grubsze rzęsy. Z tym, że nie dawał jakiegoś takiego efektu zgrudkowania tych rzęs, jakiegoś takiego, że ta druga warstwa ciężko szła. Wręcz przeciwnie, tusz się fajnie w tej bazie jak gdyby rozpuszczał i tak sunął po tych rzęsach. Łatwo było wyczesać te rzęsy, naprawdę wymodelować długie, fajne, podwinięte rzęsy. Na jednej osobie stosowałam tą bazę również przed użyciem zalotki. Ja akurat na sobie zalotki używać nie muszę, natomiast moja przyjaciółka ma rzęsy, które rosną tak trochę w dół jak gdyby. Nakładałam tą bazę, następnie zalotką podkręcałam rzęsy i dopiero dawałam tusz do rzęs i to też bardzo fajnie działało. Właśnie ona jak gdyby podtrzymywała to wywinięcie rzęs, także jeżeli macie problem takich właśnie oklapłych, jakichś prosto niewywiniętych rzęs, prosto rosnących, to też bym polecała. On kosztuje chyba 12 zł, także mała cena, a codziennie używając pół roku wystarczył mi, także też bardzo polecam. Kolejny ulubieniec jest to, już tu się wszystko wytarło, ale z tego co pamiętam to się nazywa Brow Satin i jest to ta kredka z Maybelline. Ona z jednej strony jest wykręcaną kredką, a z drugiej strony jest cieniem do brwi w formie takiego sprężynującego podajnika. Tego cienia rzadko używałam, przyznam szczerze. Czasem zdarzało mi się jakieś tam luki wypełnić, natomiast kredka jest obłędna. Ona jest tak fajnie woskowa, ale nie jest zbyt miękka i dzięki temu nie robi grubych linii, tylko jesteśmy wyrysować w stanie, fajna składnia, jesteśmy w stanie wyrysować pojedyncze włoski i te brwi wyglądają naprawdę bardzo naturalnie. Mój kolor to dark brown, czyli najciemniejszy.
Natomiast wybór kolorystyczny jest taki, że na pewno dobierzecie coś dla siebie. Kredki było tylko 2 cm, jak gdyby tutaj zmierzyłam. Wydawało mi się na początku, że to będzie mało i że na pewno szybko się skończy, a też została ze mną bardzo długo, może dzięki tej właśnie twardości. Długo mi służyła, też mam kolejną identyczną, także też się z nią nie rozstaję, ta po prostu już się skończyła. Polecam jak najbardziej. Mam tutaj jeszcze taki eyeliner. Jest to firma Charm Coral. Jest do złudzenia podobna do Maybelline Colossal i nazywa się również Colossal Volume coś tam, coś tam. Powiem Wam, że na początku się nabrałam i w ogóle myślałam, że jest to Maybelline. Ja nie wiem, czy ja go dostałam w jakimś zestawie z czymś, już nie pamiętam. Myślałam, że to jest Maybelline, dopiero później się przyjrzałam, że to jest jakiś Charm Coral. Nie powalał jakością ten eyeliner, ja go skończyłam jak gdyby używając do tych wszystkich chyba makijaży halloweenowych, jeszcze jakichś tam zabaw makijażem, także nie nosiłam go na co dzień. Ale nie był najgorszy. Powiem Wam, że jeżeli nie macie tłustej powieki, to jak najbardziej. W ogóle tanie eyelinery na suchej powiece się utrzymają zawsze. Natomiast z tłustą powieką może być trochę problem, także Charm Coral, no, to taka ciekawostka. I ostatni już produkt to Maybelline Affinitone i to jest również mój olbrzymi ulubieniec i również mam już kolejny identyczny. Jest to korektor. Korektor, który na co dzień używam pod oczy. On jest w formie takiego jakby błyszczyku. Wykończyłam go do końca. Mój kolor to 02. Mamy trzy kolory bodajże, z tego co pamiętam, jedynka, dwójka i trójka. Moja to jest dwójka, ta pośrednia. Co ja bardzo lubię w tym korektorze, on jest idealny pod oczy, bo jest dobrze kryjący, nie jakoś super kryjący, bo no, to nie jest taki, wiecie, jak to się nazywa, kamuflaż gęsty i kremowy. To jest naprawdę dobrze kryjący, ale no bez przesady, ale super nawilżający produkt. Naprawdę jak nakładacie, może mam tu jeszcze resztkę, jak nakładacie, to on tak przyjemnie nawilża, jakbym nałożyła jakiś taki chłodny krem i przy okazji jest w tym po prostu pigment. Utrzymuje się bardzo dobrze, nie wchodzi w zmarszczki. Dla mnie idealny i również ponowiłam zakup, także też zostaje ze mną. I to by było na tyle z mojego projektu Denko. Jestem z siebie naprawdę dumna, bo już bardzo dużo wykończyłam kosmetyków. Dalej dzielnie zużywam moje kosmetyki. Myślę, że całkiem niedługo może się pojawić kolejny projekt Denko, bo tak mam dużo kosmetyków, gdzie zostało jeszcze takie tiny little bit i czekam, aż wykończę i będę miała znowu satysfakcję i będę mogła Wam zrecenzować, pokazać, co udało mi się zużyć. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że mieliście dobry dzień. Mam nadzieję, że zostaliście ze mną do końca. Jeśli Wam się podobało, proszę o kciuka w górę.
Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału, zapraszam na mojego Instagrama, coraz więcej z Was również ogląda mnie na Instagramie. Pozdrawiam Was cieplutko, już wkrótce pojawi się nowy filmik. Trzymajcie się, cześć!